Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj, tak jak widzicie, warsztacik, bo obiecałem, że pokażę, jak robię swoje błystki podlodowe. Prognoza pogody z powrotem wraca taka jak trzeba, bo przez chwilę pokazywało, że to, że ten śnieg popadał, troszeczkę przymroziło, to będzie już koniec, ale prognoza z powrotem pokazuje mrozek i to coraz większy, z dnia na dzień ma coraz bardziej mrozi, także jest bardzo duża szansa, że już niedługo rozpoczniemy sezon podlodowy, przynajmniej tutaj u nas. Dzisiaj pokażę błystkę, taką moją ulubioną do dłubania, zwłaszcza niechętnych okoni, błystkę podlodową igiełka. Ta igiełka jest dosyć specyficzną błystką, ponieważ to jest błystka, tak jak na wschodzie nazywają, błystka typu gwoździ. O co tutaj chodzi? Błystka przy łagodnym podrywaniu i szybszym opuszczaniu, czyli tak jak łowimy klasyczną błystką, która przy takim prowadzeniu odchodzi na bok i wraca na swoją pozycję. Błystka przy tym prowadzeniu będzie pracowała jak gwóźdź przywiązany do żyłki, czyli góra, dół, góra, dół, nigdzie nie będzie odchodziła, tylko po prostu będzie tak pracowała. Ale przy prowadzeniu krótkie takie poderwania i szybkie opuszczanie, krótkie poderwanie i opuszczanie, błystka ucieka do góry, do boku, po skosie idzie do dołu i dopiero ustawia się na pozycję. I wtedy błystka pracuje idealnie. To jest właśnie jedna z błystek typu gwoździk. Tego typu błystki to są też torpedki, pokażę kiedyś, jak ją zrobić. I wiele innych takich modeli smukłych, praktycznie niekrępowanych, tylko profilowanych przez szlifowanie albo lutowanie na jakiś tam obły kształt, ale nie, że jest wygięta, tylko po prostu równa błystka. Błystek takich używam od płytkiej wody metrowej po tam 4 metry, nawet 5 metrów. Mimo że to jest mała 4,5 cm błystka, leciutka, to na takiej głębokiej wodzie właśnie błystki, którym nadajemy pracę przez krótkie poderwania, pracują na pewno bez żadnego zarzutu. Dlatego myślę, że warto sobie taką błystkę przygotować. To jest bardzo dobry model. A jak ją zrobić? Zobaczcie sami. Ta błysteczka jest to bardzo delikatna wersja do dłubania niechętnych okoni. Generalnie używam jej na płytkiej wodzie, dlatego też jest zrobiona z cieniutkiej blachy. To jest blacha 1,5 mm. Mam przygotowany arkusz. Długość tej błystki to jest 45 mm.
Troszkę ponad 45 mm odrysuję sobie na takim arkuszu blachy 1,5 mm grubości. No powiedzmy odrysuję sobie 47 mm, bo troszeczkę się tam zeszlifuję później. Potrzebuję lekki naddatek. Odrysowuję i z takiego kawałeczka blachy wyjdzie no na pewno ponad 10 błystek. U góry błystka ma 3 mm. Na dole w najszerszym miejscu błystka ma troszkę ponad 5 mm, 5,5 mm. I tak sobie też odrysuję. Tutaj niech będzie 5,5 mm. Tutaj 3 mm. Tym, że tutaj u góry nie jest pod kątem prostym, nie ma co się przejmować, bo i tak będę szlifował tą błystkę do okrągłego. I teraz na gilotynie wytnę najpierw z arkusza odcinek na długość 47 mm, a później wytnę ten mały paseczek. Później z reszty tej blachy będę mógł zrobić więcej sztuk tego rozmiaru błystki. Na gilotynie odcinam odmierzony pasek i wycinam teraz już kształt błystki. Po cięciu gilotyną jest trochę zwichrowane, trzeba to młotkiem podprostować. Młotkiem na kowadełku wyprostuję tą blaszkę. Blaszka wyprostowana. Teraz przed wierceniem otworu wyszlifuję trochę na szlifierce kształt u góry półokrągły, a tutaj będzie taki troszeczkę na dole bardziej szpiczasty. I poprawię też od razu boczne krawędzie błystki. Błystkę wstępnie tutaj uformowałem. Na dole widać bardziej szpiczasty takie zakończenie, a u góry na pół okrągło. I teraz cienkim wiertłem 1,5 mm wywiercę otwory.
Otwory bardzo ważne, żeby były równo zrobione, ponieważ to jest wymagająca dosyć błystka typu, jak wcześniej mówiłem, typu gwoździk czy prawie jak torpedka. Ona musi być idealnie równo, symetrycznie zrobiona. Otwory muszą być jak najbardziej równo zrobione. Dlatego robiłem je teraz, żeby jeszcze móc ewentualnie doszlifować kształt do pełnej symetrii. Ale jeszcze przedtem delikatnie sfazuję otwory, żeby nie było żadnych zadziorów, żeby były gładkie. Wiertłem 3 mm, 3,5 mm wystarczająco. Dlatego, że wstępne szlifowanie na szlifierce zrobiłem dosyć dokładnie. Kształt już mam w miarę taki jak chcę. Poprawię tylko troszkę pilnikiem. Wystarczająco. Kształt jest już bardzo dobry. Teraz pójdę z powrotem na szlifierkę i będę to szlifował na grubej szlifierce, ale teraz błystce tej będę musiał nadać profil, ale nadam go tylko z jednej strony, ponieważ to jest błystka typu gwoździk, ale taka półtorpedka. Torpedka miałaby tak, oś symetrii, czyli w taki sposób stawiając błystkę na sztorc, to jest ta oś symetrii i z jednej strony wyglądałaby mniej więcej w taki sposób, z drugiej strony byłaby symetryczna. No ten rysunek nie jest może idealny, ale mniej więcej o co tutaj chodzi. A ta błystka typu igiełka, oś symetrii to już nie będzie oś symetrii, tylko to będzie krawędź boczna i ona będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. Tutaj ścięte zaokrąglenie, błystka jest w miarę tutaj jeszcze szeroka, czyli te 1,5 mm, ale tutaj u góry będzie się zwężała. Taki profil trzeba nadać tej błystce. Czyli tu byłby rzut z boku, to jest rzut z góry. Taki profil muszę zeszlifować. Przy pracy z metalami pamiętajcie o okularach ochronnych. Nieraz już wokół bym miał jakiś wiórek albo pyłek z metalu. I tak jak Wam pokazywałem, teraz zeszlifuję tą błystkę tylko z jednej strony ją będę szlifował, po krawędziach najpierw, później tą płaszczyznę zdejmę troszeczkę i końcówkę też tutaj zaokrąglę.
Nie wiem, czy będzie dobrze to widać. Na razie wszystkie krawędzie zeszlifowałem w taki sposób. Będę to jeszcze bardziej zaokrąglał, ale chodzi o zasadę, jak to robię. Teraz zeszlifuję troszeczkę z tej górnej części. Zdejmę materiał, żeby u góry była węższa, na dole była szersza. Spójrzcie, tutaj z przodu zdjąłem materiału, żeby tu, może to tak nie widać mocno gołym okiem, ale ona jest tu na pewno cieńsza. Tutaj jest szersza i tak zeszlifowana. Teraz poprawię to wszystko trochę pilnikiem i multiszlifierką. Błystkę mam wstępnie oszlifowaną, ale poprawię to wszystko teraz pilnikiem. Tak jak widzicie, jest to mozolna praca, trzeba naprawdę to dokładnie robić. Można powiedzieć, że prawie że jubilerska robota. No ale taki już ogólny kształt, tak jak to ma wyglądać, jest gotowe. Tutaj jest trochę szersza, tu trochę cieńsza. Wszystko jest lekko zaokrąglone. Teraz wezmę multiszlifierkę i multiszlifierką zeszlifuję resztę nierówności, wygładzę to później drobniejszym papierkiem zeszlifuję. Najpierw papier około 150. Jedną stronę zeszlifowałem na półokrągło. Multiszlifierką z tym papierem poprawiłem wszystkie nierówności, ale druga strona też ją zeszlifowałem. Ta strona ma cały czas pozostać płaska, bez żadnych zaokrągleń, tak jak z tej strony. Tutaj ma być płaska. Teraz, żeby zlikwidować ślady szlifowania, poprawię wszystko papierem 1000 lub 800. I spójrzcie, bardzo ładna, gładka powierzchnia. Jakieś tam ryski jeszcze, o zobaczcie teraz, jakieś tam ryski jeszcze zostały, ale ja nie zamierzam tego szlifować do zera, a tym bardziej polerować. Tak jak teraz zeszlifowane jest, to mi w zupełności wystarcza. Rzadko kiedy poleruję swoje błystki, ponieważ uważam, że takie właśnie jakieś tam lekkie ryski, gdzieś takie niedokładności, to daje jakiś inny troszeczkę refleks świetlny niż błystka zeszlifowana, spolerowana na lusterko. Takie coś mi w zupełności wystarcza. Teraz trzeba zrobić kotwiczkę i zamontować tą kotwiczkę na błystce. W zeszłym roku pokazywałem Wam, jak zrobić te kuleczki fluo na kotwiczkach, ale dla tych, którzy nie widzieli, pokażę to jeszcze raz. Robię to za pomocą żeli UV do paznokci, takie zwykłe żele, lampa do utwardzania. Zrobię kuleczkę zielono-pomarańczową fluo. To jeszcze fajny taki żel z brokatami jest. Zawsze najpierw nakładam trochę żelu na środek kotwiczki i etapami pomału utwardzam pod lampą UV. Zrobiłem taką kropelkę. Teraz po bokach nałożę jeszcze po trochu tego żelu. Robię to etapami, bo jakby chcieć zrobić taką kroplę od razu na raz całą, po pierwsze ona będzie spływała, a po drugie nie utwardzi się w środku. W środku będzie dalej ten żel miękki. Nałożyłem taką kuleczkę i utwardzam. Teraz, żeby zrobić jeszcze tutaj z wierzchu akcent innego koloru, dodam kropelkę taką małą pomarańczowego fluo. Dwa kontrastujące kolory sprawdzają się według mnie bardzo dobrze jako takie celowniczki na kotwiczkach. Zamiast zielonego równie dobrze może być biały, seledynowy, inne kolory. W taki sposób utwardzam. Spójrzcie, tak to wygląda. Ale żele UV takie do paznokci mają to do siebie, że po utwardzeniu one mają taką powierzchnię jeszcze jakby tłustą, klejącą się troszeczkę. Żeby to zlikwidować, całość trzeba pokryć bezbarwnym topem takim. To jest też używany do paznokci właśnie na wierzchnią warstwę. Przezroczysty top powodujący to, że całość jest taka pełniejsza, tak jak lakierowana i nie klei się. Kolory robią się żywsze. I tak samo utwardzam pod lampą UV. Spójrzcie, jak świeci w świetle ultrafioletowym. Pod lodem ma to znaczenie. Według mnie ryby rozpoznają te kolory nawet w całkowitej ciemności, kiedy jest dużo śniegu na lodzie. I okonie bardzo chętnie właśnie atakują taki punkcik. Celownik gotowy. Teraz trzeba go zamontować na błystce. Można by to zrobić za pomocą zwykłego kółeczka łącznikowego, ale ja do tych błystek robię to troszeczkę inaczej, żeby na pewno kotwiczka swobodnie tutaj pracowała. Mam tutaj różnego rodzaju łańcuszki, których też używam do błystek podlodowych, ale oprócz łańcuszków mam takie Malutkie kółeczka jubilerskie. To nie są kółeczka takie jak wędkarskie robione jako sprężynka, tylko zwykłe otwarte kółko. Ja takie kółko rozginam. Zakładam błystkę, zakładam kotwiczkę i doginam z powrotem. Z tym, że takie kółeczko tylko dogięte z pewnością na większej rybie by się rozgięło. Dlatego za pomocą takiej małej lutownicy zwykłej kolby, zwykłej cyny i topnika zalutowuję to łączenie. Wtedy łączenie jest 100% pewne. Tak samo robię, jak dodaję łańcuszek do błystki. Każde jedno ogniwo łańcuszka zalutowuję, bo jeżeli tego bym nie zrobił, można stracić naprawdę ładną rybę. Lutownica się już nagrzała. Kółeczko błystki złapałem sobie pincetą. Nałożę odrobinę dosłownie topnika. Teraz nabiorę, tu mam takie drobinki, malutkie cyny, malutkie naprawdę drobinki. Nie ma co przesadzać z ilością cyny, bo później taka klucha wyjdzie. Cynę, jak lutuję błystki, najlepiej mi się pobiera z gazety. Zawsze rozkładam sobie gazetę i pobieram lutownicą z gazety. I teraz kółeczko dosłownie dotknięciem lutownicy zalutowuję. Poprawię trochę lutowanie. Teraz jest idealne, błyszczące lutowanie. Na pewno coś takiego nie puści. Błysteczka, igiełka jest gotowa. Mam nadzieję, że film się podobał, że teraz każdy będzie mógł przygotować sobie taką błystkę we własnym zakresie, a ja polecam zabierać się już za robotę, bo myślę, że za kilka dni będziemy już startowali na pierwszym lodzie, także warto już zacząć. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.